Czołem myślącym, szacun frontowcom. Dzisiejszy materiał poświęcimy sprawom rolnictwa związanym z Ukrainą, a tak naprawdę najważniejszy to jest apel do rolników. Ogarnijcie się, bo dopiero trudny czas to czeka i wyzwania. I teraz dlaczego? To będą najgorsze żniwa, jakie można sobie wyobrazić, najbardziej złodziejskie z punktu widzenia rolnika, ale nie tylko. Tak naprawdę okradania Polaków. Bo to, że się okradnie rolnika, to znaczy, że okrada się nas wszystkich konsumentów, bo tak naprawdę od rolnika się wszystko zaczyna, jedziemy na tym samym wózku. Najbardziej spekulacyjne żniwa nas czekają. To już jest nieuchronne. Nie wierzcie w zapewnienia, oni też płaczą już tylko i komentują to, że no tak, że trzeba gdzieś coś tam, ten nawał ukraińskiego zboża powstrzymać, że widzą, że destabilizuje, ale ręce tak naprawdę gdzieś tam od Komisji Europejskiej po, po ministerstwo, po premiera rozkładają. I teraz, od czego, a jeszcze przy okazji zwróćcie uwagę, ile wokół pojawia się nowych inwestycji na przechowalnictwo zboża. Zauważacie? I to w różnych, w różnych terenach, tak przeciętnie na dwa, trzy powiaty jest jakaś nowa inwestycja. Wręcz taki boom. To trzeba, to wiele osób na to zwraca uwagę. Ale zaczniemy od, od ogółu do szczegółu. Przypominamy sobie rok dwa tysiące trzynasty. Ten tak zwany drugi Majdan na Ukrainie. Co się działo wówczas? W dwa tysiące trzynastym roku Ukraina współpracująca z Europą, a szczególnie z Niemcami i Holendrami, z różnymi tymi kapitałami, miała już aspiracje podpisania umowy stowarzyszeniowej, a tu, tu, tu od nią wymagali bardzo dużo, z Unią Europejską. Nie wejścia, tylko stowarzyszeniowej. Tego akcesu, który teraz się już sfinalizował. Wówczas widzimy, że wewnętrznie także opinia ukraińska, społeczeństwo nie było zgodne co też do tego kierunku, bo wiadomo, że był konflikt, powstał, wiesz, pamiętamy ten Majdan, konflikt, wojna, ta pierwsza na Ukrainie, tak naprawdę, która dzisiaj trwa, wówczas się rozpoczęła. I teraz pyta, a dla nas Polaków, dla rolnictwa była ta sytuacja zbawienna, bo wyobraźmy sobie, co by się stało, gdyby w roku dwa tysiące trzynastym czternastym Ukraina weszła w umowę stowarzyszeniową z Unią Europejską. Co by się stało? Wówczas kapitały niemieckie, holenderskie, francuskie i tak dalej inwestowałyby oczywiście na Ukrainie. Ukraińcom i tak nic z tego, bo kapitał by z oligarchami szedł.
Produkty rolnicze by ostro tam pracowały na całą Unię Europejską i nie tylko, bo umowa stowarzyszeniowa daje dużo możliwości. Tak naprawdę z punktu widzenia konkurencji na rynku, czasami ona stwarza większe zagrożenia niż sam fakt bycia członkiem danej, danej struktury, w tym wypadku Unii Europejskiej. Co to oznaczało dla polskiego rolnictwa wówczas? Te kilka lat, prawie dziesięć lat temu wstecz, śmierć naszego rolnictwa. Dosłowną. To, co jeszcze dzisiaj mamy, te ostatki rolnicze, to wierzcie mi, że wiele dziedzin byłoby zdruzgotanych. Byśmy kwiczeli i piszczeli, gdyby wówczas, prawie dziesięć lat temu, Ukraina weszła, podpisała tą umowę stowarzyszeniową. Ale co się uciecze, to nie odwlecze. Mamy wojnę obecnie na Ukrainie pomiędzy Stanami Zjednoczonymi a Federacją Rosyjską. I co się stało w ostatnim czasie, tak? W czerwcu. Okazuje się, że to, co wówczas było niemożliwe, dzisiaj, gdy wojna trwa, gdy nie wiemy, czy w ogóle to będzie Ukraina, Unia Europejska podpisuje umowę stowarzyszeniową z Ukrainą. Ale zanim to, na początku czerwca jeszcze jest lepszy numer z punktu widzenia rolniczego, rolnictwa. Jak gdyby nie zauważacie tego, ale nie ma nic ważniejszego dla naszego rolnictwa niż to wydarzenie z początku czerwca, czyli tak zwany bezcłowy import żywności z Ukrainy na teren, na teren Unii Europejskiej, w tym Rzeczpospolitej. No teraz pytanie, no na teren całej niby Unii Europejskiej? Nie, to nieprawda. Zawsze jest tym najsłabsze ogniwo. Najsłabszym ogniwem w tym momencie nie to, że my leżymy blisko Ukrainy, że sąsiadujemy, nie. Że my nie mamy władz i nie mamy polityki rolnej, więc jesteśmy najsłabszym ogniwem. W związku z tym produkty żywnościowe oligarchów w pierwszej kolejności ulokują się na terenie Rzeczpospolitej, tam gdzie nie ma, gdzie nie ma władz, gdzie nie ma polityki rolnej. I to się dzieje. I nie dotyczy to tylko zbóż. Dotyczy to wszystkiego. Drobiu, wołowiny, ciekawe, co nie, krowy nawet po cztery złote można kupić za kilogram. I to nagle, nagle wszystko się dziwnie dzieje. Zdestabilizowany tu rynek, tam rynek i tak dalej. Teraz pytanie, jaki jest tego negatywny, najgorszy skutek? Nie chodzi o to, że tego napłynie dużo i to totalnie zdominuje. Nie. Wystarczy pewne ilości, które zdestabilizują sytuację rynkową. Pewne ilości, które zachwieją normalnością rynku, a szczególnie zobaczcie w tym układzie zbóż.
Mamy różne niepokojące artykuły. W Polsce mimo wzrostu czy, czy stabilizacji na giełdzie Matif, na cenach tych, na rynkach międzynarodowych, a w Polsce najtańsze są zboża. Tak, bo najsłabsze ogniwo i to państwo bezbronne jest najbardziej destabilizowane. Żeby obrazowo było, jak to mechanizm, zobaczcie, mamy potężny rynek konsumencki, tak? I nie mamy w Polsce zupełnie handlu. Jesteśmy rozbrojeni, nie zarabiamy na handlu. To państwo traci, społeczeństwo traci. Gdzieś ktoś inny zewnętrzny. W momencie umowy stowarzyszeniowej i początek czerwca, jeszcze raz przypominam, ogarnijcie się. To jest najważniejsza dzisiaj w ostatnim momencie z punktu widzenia rolnictwa, gospodarki rolnej, przemysłu rolno-spożywczego najważniejsza decyzja. Na rok czasu Unia do czerwca roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego podpisała bezcłowa, bezcłowy import żywności każdej kategorii, tak pomagając Ukrainie, znakomitym kosztem naszego państwa, bezcłowy ten import z Ukrainy żywności, który oczywiście znakomity większy, tak jak powiedziałem, chyba już to sobie wyjaśniliśmy, destabilizuje nasz rynek. I teraz, teraz z czym mamy do czynienia, jeżeli chodzi o te żniwa, najbardziej złodziejskie żniwa, które nas czekają? Co należy zrobić? Należy się właśnie ogarnąć. I tutaj jest, zacznijcie rozliczać tych, którzy was podprowadzali pod głupiego chałupę. Czyli gwiazdeczkę z całą agrounią. Tak, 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 tak. Czas się wziąć za robotę i zrobić teraz konkretne rzeczy. Ale także izby rolnicze, inne związki zawodowe, ponieważ dzisiaj, jeżeli twardo nie postąpimy, pozwolimy sobie na te pochyłe drzewo, to nawet i koza skoczy, pozwolimy sobie, to autentycznie, kochani, destabilizujemy totalnie rynek, niszczymy polskie rolnictwo właśnie poprzez ten aspekt ukraiński, no jednocześnie zapłacą wszyscy Polacy, konsument. Sami widzimy, co jest, jak ważna jest suwerenność żywnościowa. Zresztą ciągle to podkreślam. I teraz, żeby nie być gołosłownym, dam przykład. Popatrzcie. Co Gwiazdeczka z Agrounią robił? Wstrzymywał ruch polskich towarów, naszych producentów, na teren Białorusi, Federacji Rosyjskiej. Przecież oni razem z Ukraińcami zatrzymywali. Działali oczywiście na szkodę naszych przedsiębiorców i to zdecydowaną, no nie? Oczywiście gwiazdorzyć można, szukać populacji, zresztą to nie ich pomysły, tylko to ich tego zaplecza, które steruje tą, tą organizacją czy tym zbiorowiskiem.
Następnie jajecznice tak witają naszych uchodźców Ukraińców. No tak, ładny odruch serca. Ale to dzisiaj, zobaczcie, związało ich. Zresztą z całą tą narracją, że są jakąś partią centrowo-lewicową, gdzie to nie do pomyślenia to wszystko. Mocno się w to pogmatwało i widać, jak jest sterowane. I jeden taki argument, już kilka razy a, to mówiłem, ale teraz znając bohaterów z tylnego siedzenia za gwiazdeczką, jestem w stanie wskazać, jak dokładnie sprecyzować to było. Przypominamy sobie rok bodajże dwa tysiące dziewiętnasty. Na terenie Unii Europejskiej, dokładnie Belgii, wybuchł afrykański A S F, afrykański pomór świń, no nie? Belgia ma bardzo duże zapasy. Oczywiście te kilkuletnie i tak dalej, tak zwane stare, strategiczne i tak dalej, no nie? W związku z tym trzeba było te u nich ubijać te świnie. Prowadzić dodatkowy ubój, czyli gdzieś w chłodniach zgromadzić te świeże półtusze, które, bo zdestabilizowany rynek, czyli tamte trzeba było upłynnić, tak? No kto je kupi plus jeszcze dobrze zapłaci? No jest takie państwo nad Wisłą. Mechanizm był dosyć stary, dawno robiony. Była taka Agencja Rynku Rolnego, jak sobie przypominamy. To był największy gejszeft, bo Agencja Rynku Rolnego od czasu do czasu organizowała skupy interwencyjne. W związku z tym na rolnika, bo to zawsze najlepszy numer się robi na rolnika, wówczas skupywano różnego typu z Europy, z tych zapasów, te mięsa mrożone i tak dalej. Mięso to mięso, półtusza to półtusza, kwit wytrzyma. I byli goście, którzy wiedzą, jak państwo funkcjonuje. To są ludzie, którzy niejednokrotnie określone instytucje opuścili w połączeniu z politykami. Trzeba po prostu zarobić ci to dobrą kasę i zarabiali. Przypominam, poprzez Agencję Rynku Rolnego. I to był stary, dobry manewr. I w związku z tym, jak ta interwencja ruszała, oni zakupili, przerobili te pieniążki. Kasa niesamowita, za nic, za papiery. Dzisiaj to się stało, po, sprób- powtórzono ten manewr w innych okolicznościach. Była niesamowita okazja, wiedzieli o tym, a znali mechanizm. I więc, żeby to zrobić, trzeba było oczyścić jak gdyby przedpole. Przypominamy sobie, że wówczas Gwiazdeczka został ukierunkowany, żeby zrobić zasłonę dymną na dwa samochody świń przejechało z Litwy, bo to najpotężniejszy producent w Europie, jak wiemy, trzody chlewnej, no nie? Ale wystarczy, wystarczy. Bo jest dzisiaj już punkt zaczepienia. I zaczął protestować przeciwko świniom, które destabilizują rynek w Polsce trzody z Litwy. To absurd totalny. Przy okazji Zasłona dymna zrobiona. Przy okazji pozbyto się jednej osoby, czyli wówczas zastępcy głównego inspektora weterynarii, przeważnie to powiedzmy sobie, nie chcę mówić, że tumany, no ale ludzie, bo muszą być głównymi, a zastępca Krzysztof Jażdżewski zna się, stary urzędnik, wie jak to wszystko chodzi, no nie? Zna się na robocie i albo go nie mogli obejść, albo bali się, że facet znał, bo pamiętał te mechanizmy z Agencji Rynku Rolnego i po prostu domagali się, gwiazdeczka, to personalnie zostało zaatakowane, domagali się odwołania Krzysztofa Jażdżewskiego, który stał na przeszkodzie, żeby ten geszeft zrobić. I Krzysztof Jażdżewski poprzez ministra Ardanowskiego, który zielonego pojęcia nie ma, nie wiem, czy brał w tym udział, czy nie, nieważne. Liczą się fakty. Został odwołany. Dzisiaj przypominam, że Krzysztof Jażdżewski, bo już tak sobie tam nagmatwali, bo już nie było komu w Głównym Inspektoracie Weterynarii rządzić, jest, pracuje dalej, robi dobrą robotę, jest głównym inspektorem weterynarii, bo wie przynajmniej jak to chodzi. To nie jest taka prosta sprawa, no nie? I wówczas napłynęło do nas półtusz z Belgii niesamowite ilości. Wszystko to wymrożone, pieniądze przeszły, zarobione. Później zaczęli się buntować. Wszystko w internecie znajdziecie, w wiadomościach. Zaczęli się orientować, że to jednak z Belgii, ale udało się to zrobić. Zasłona dymna puszczona, bariera, która przeszkadzała zrobić geszeft, zlikwidowana, kasa potężna przeszła, no a rolnicy w tym pomogli. Dzisiaj przy tej Ukrainie, przy zbożach, tej żywności jest, ogarnijcie się, jest podobna sytuacja, ale macie czas na nawrócenie. To nie są już żarty. W związku z tym teraz jest taka linia L H S, linia hutnicza, ona się nazywa, to jest taka polska spółka, szeroko tatorowa, L H S. Ona rozpoczyna się na granicy z Ukrainą Rzeczpospolitą, w Hrubieszowie, wpada do Rzeczpospolitej i, i tam w Sławkowie, to jest śląskie, prawie trzysta sześćdziesiąt kilometrów, bo kiedyś rudę się tym woziło, za komuny, dlatego to są szerokie tory, i zresztą nie tylko, i w Śląskim trzysta sześćdziesiąt kilometrów w głąb kraju wpada. I główna arteria dzisiaj przewożąca te zboża, gdzie sami dzisiaj rządowi mówią, że są jakieś e, e, pociągi, wagony, gdzie nie ma, gdzie nie wiadomo do kogo idzie to zboże. Jest totalny chaos. Nie ma kwitów na odbiorcę.
Oczywiście część, jaka Afryka, jakie ilości, to nic do Afryki nie dotrze. To jest jeden wielki geszeft. Zobaczcie, nasze samochody firm znanych, paszowych przyjeżdżają tam, odbierają. Tu stoi rynek. Spekulanci będą za wszelką cenę z waszych wyciągać. W związku z tym nie ma co już się bawić, udawać. To prosta sprawa. Zgromadzenie publiczne. Rejestrujecie. Ja powiem jak zresztą, yy, żaden problem. Każdy wie, chyba już jesteście w Agrounii doświadczeni. Powtarzam, czas się ogarnąć, nie dać się wpuszczać w maliny. Ja zresztą do Hrubieszowa jutro poniedziałek, to w Hrubieszowie, Sławkowie, tam poustalamy z władzami miejskimi, gdzie jakie tam miejsce. Niech to się po prostu ładnie rozpocznie. To są właściwe miejsca, które sparaliżują. Sparaliżują to systemowe, celowe okradanie rolników. Bo na czym to polega? Że wtedy, łącznie z Komisją Europejską, będzie mechanizm, gdzie nie ma jedno ziarno, nie powinno pozostać na terenie kraju Rzeczpospolitej, tylko jeżeli to ma trafić do Afryki głodującej, to niech tam trafia. Jednocześnie zobaczycie, bo to nie, nie rzecz tylko w zbożu, przypominam, przez rok czasu, ale i nie tylko rok czasu, bo już umowa stowarzyszeniowa. Najgorsze, co może być z punktu widzenia polskiego rolnictwa, pomiędzy Ukrainą a Unią Europejską podpisana, więc cały czas, dopóki istnieje Ukraina, o, ja życzę jak no, no, krócej, wiadomo, no chyba jasne, no, ja dbam o interes Rzeczpospolitej, w związku z tym mnie interesuje interes mego państwa. Więc rzeczą naturalną, to dopóki będziemy mieli potężny kłopot, destabilizację, no w momencie, gdy Moskwa tam uporządkuje, to temat naturalnie jest w stanie się rozwiązać. I musimy wreszcie zacząć myśleć. No chyba że jesteście wszyscy tacy chętni do samolikwidacji, wówczas no to oczywiście następuje. Więc jeszcze raz, macie obowiązek dzisiaj walki, bo faktycznie destabilizacja rynku zbożowego, paszowego, który jest bazą do wszystkiego, destabilizuje automatycznie wszystkie pozostałe działy. Drobiarstwo leży, wołowina, tak jak też powiedziałem, wszystko, co jest tylko możliwe. Ponieważ w ramach umowy stowarzyszeniowej kapitały, dopóki, powtarzam, istnieje Ukraina, będą tam pracować w miarę. Zresztą oni tam wyżynają swoje stada, bo też jest niepewna, niepewna sytuacja. A te ilości zdezorganizowane, chaosu na tym rynku najbardziej będą destabilizować polskie rolnictwo. Więc jeszcze raz, macie dzisiaj sens już tego protestowania? Nie tam nie wiadomo co jak, zabawa i podpuszczanie się z gwiazdeczką na czele. Trzeba walczyć o swoje. Trzeba się wziąć do roboty. Ja chętnie doradzę, pomogę, ale protestowanie jest dziełem waszym. Wy za to odpowiadacie.
Zboża w depozyt.
A, no tak. I teraz przecież macie takie, kochani, dobre państwo, bo ja wcale nie uważam za dobre państwo. No nie, dla mnie to jest państwo wrogie, to z którym mamy dzisiaj do czynienia. Jest to mój wróg pierwszy i naczelny, ale jeśli macie to państwo i uważacie, że ono jest, to przypominam, że są magazyny spółek Skarbu Państwa, zresztą może wydzierżawić Elewaru. Państwo tak dobre to powinno nawet wydzierżawić i możecie, żeby nie było tego rynku spekulacyjnego, w depozyt za dosyć przyzwoitą opłatą, niskimi kosztami przechowywania w depozyt. Jeszcze raz, przekazywać zboże i dopiero gdzieś od trzydziestego września się rozliczać. Cena na rynkach międzynarodowych na zboża będzie bardzo wysoka. Nasza cena dwadzieścia do trzydziestu procent będzie odstawać od ceny międzynarodowej. To jest cena totalnego rozkładu państwa i lichwy. Większych gangsterów nie ma. Jeszcze nie wiem, czy tam wspominałem, bo jak to było przy tym zbożu, jeszcze jeden przykład dam. Właśnie tych samych ludzi, którzy wtedy z gwiazdeczką działali, yy, działali yy, ta sama proweniencja, ich pochodzenie, przy Waldku Pawlaku. Pamiętamy, rok dwa tysiące dziesiąty, jedenasty, był to wicepremier, minister gospodarki, Agencja Rezerw Materiałowych, wszystko wojennotajne, nie wiadomo co tam, e, gdzie, gdzie kochani, jakie są ilości, jak cena na rynkach międzynarodowych. To był chyba kwiecień, maj. Znaczy, wiadomo, że będzie ostro pójdzie w górę, ona bardzo niska była. Zresztą oni za niską cenę na Agencję Rezerw Materiałowych zakupili. Oni wyrzucili na rynek, nie pamiętam, trzydzieści tysięcy czy sześćdziesiąt tysięcy ton. Przebitka była na tym, prawie dwieście złotych na tonie. Ja złożyłem oczywiście do prokuratury wówczas swoje zawiadomienie, ale wiecie jak to w Polsce, no nie, gdzie sama gangsterka i mafia. Ale było to taki jawny gejszeft. Kwity tylko poszły, przemieszczono kwity z jednego z drugiego miejsca, zboże tam sama było. Zobaczcie, jaka była przebitka. Bo minister pozwolił, premier, wicepremier wówczas uwolnić, sprzedać trzydzieści czy sześćdziesiąt tysięcy ton pszenicy, a gdzie, powtarzam, w niedługim okresie, kilku bodajże trzech, czterech tygodni, cena aż o tyle się zmieniła, bo było wiadomo, jakie są trendy na rynku, co się dzieje. Gejszefty w tym państwie, państwie bardzo korupcyjnym, mafijnym, są robione cały czas i popatrzcie na tych przykładach, które pokazałem, jak wy, część bardzo minimalna, świadomie, ale znakomitej większości nieświadomie, nie myśląc, dając się podpuszczać, bierzecie w tym udział i działacie przeciwko sobie. Czas to chyba zmienić. Ja służę, jestem do dyspozycji, pomogę, ale robotę musicie wy wykonać.